Ojej, jej. Dzień dobry Państwu. Witam na moim kanale i zobaczcie silkę jedwabistą. Skoczyła mi do wiaderka z ziarnem i jak ładnie zajada. Tak się nauczyła, że nie chce mi jeść tutaj z tych dozowników. O, jak tamte. Tylko ona tu mi wskakuje. Ojej, co? No jedz, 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 nie bój się. No jedz, malutka. No. No jedz, malutka, no jedz, jedz, słoneczko małe, jedz, jedz, nie denerwuj się. Ja tu trzymam wiaderko, żebyś się nie przewróciła. O. Jakie to kochane, jakie to są kochane zwierzątka. O proszę. Młoda kurka. A tam... Co, malutka? Co? Najadłaś się? Już najadłaś się? Tak? Czy nie lubisz być fotografowana? No, bo ja nagrywam filmik dla ciebie.